Uważaj na to. Ktoś śnił o tobie tej nocy. Ten sen może mieć ważne objawienia, których nie możesz ignorować. Prawda jest taka, że sny są formą komunikacji, oknem na to, co dzieje się w umyśle innej osoby. Jeśli ktoś śnił o tobie, ta więź może być głębsza, niż sobie wyobrażasz. Znasz to uczucie, że ktoś o tobie myśli? Często to nie jest tylko intuicja. Możliwe, że osoba, z którą masz silne emocjonalne połączenie, odwiedziła cię w swoich snach. Nie jest to przypadek, jest to manifestacja uczuć, które trzeba zrozumieć. Zwróć uwagę na to, co czujesz, kiedy myślisz o tej osobie. Kiedy śnimy o kimś, często zmagamy się z własnymi lękami, pragnieniami i nierozwiązanymi kwestiami. To, co może wydawać się tylko snem, może być w rzeczywistości odbiciem więzi, która potrzebuje uwagi. Zadaj sobie pytanie, co czujesz w stosunku do tej osoby? Czy jest coś, co trzeba rozwiązać? To zastanowienie się jest kluczowe, aby zrozumieć naturę twojej relacji. Jeśli przechodzisz przez moment niepewności lub konfliktu, ten sen może być jasnym sygnałem. To zaproszenie do bliższego przyjrzenia się twoim emocjom i zaangażowanym dynamikom. Możesz czuć się wrażliwy lub zdezorientowany w stosunku do tej osoby, a to zamieszanie może manifestować się w formie snów. Nie ignoruj tych znaków. Są one ważne. Teraz zastanów się, kim jest ta osoba, która pojawiła się w snach. Imię może cię zaskoczyć. Może to być ktoś, o kim aktywnie nie myślisz, ale kto nadal wywiera znaczący wpływ na twoje życie. To połączenie może być pozytywne lub negatywne. Kluczowe jest uznanie, że ta osoba ma znaczenie i że twoje emocje są w jakiś sposób połączone. To jest moment, aby działać. Jeśli sen cię zaniepokoił lub wprawił w zamyślenie, to czas na poszukiwanie dialogu. Porozmawianie z daną osobą może wyjaśnić wątpliwości i przynieść nowe zrozumienie relacji. Nie pozwól, aby zamieszanie się utrzymywało. Jasność jest niezbędna dla twojego emocjonalnego dobrostanu. Zasługujesz na zdrowe i znaczące relacje. Jeśli ta wiadomość do ciebie trafiła, rozważ znaczenie zwracania uwagi na te sygnały i na to, co mogą oznaczać. Pamiętaj, twoje uczucia są ważne i często są odzwierciedleniem czegoś większego, co dzieje się wokół ciebie. Sny mają unikalny sposób łączenia nas z tym, co dzieje się w naszym życiu i naszych relacjach. Mogą służyć jako most między świadomym a nieświadomym, odsłaniając wglądy, które są ukryte pod powierzchnią. Kiedy ktoś o tobie śni, ważne jest, aby rozważyć, co to może sygnalizować o twojej relacji z tą osobą i siebie samego. Rozważ możliwość, że ten sen może być odzwierciedleniem niewypowiedzianych emocji, które między wami istnieją.
Możesz czuć coś do tej osoby, czego jeszcze nie wyraziłeś. Czasami słowa zawodzą, ale sny mogą służyć jako skuteczny środek komunikacji. To jest moment, aby być szczerym wobec siebie. Co naprawdę czujesz do tej osoby? To jest okazja, aby zgłębić swoje najgłębsze emocje. Jeśli miałeś niedawną kłótnię lub nieporozumienia, sen może być zaproszeniem do pogodzenia się. Nasze podświadomości często przetwarzają nierozwiązane sytuacje podczas snu. To może być wezwanie, abyś poszukiwał rozwiązania konfliktów. Nie pozwól, aby gniew lub uraza stały się barierami. Otwarty dialog może być tym, czego potrzebujesz, aby oczyścić atmosferę i przywrócić harmonię. Dodatkowo przemyśl kontekst snu. Co się działo? Jak się czułeś podczas i po śnie? Te szczegóły mogą dostarczyć wskazówek na temat tego, co twoja podświadomość próbuje przekazać. Jeśli sen był pozytywny i przyniósł uczucia radości, może to być znak, że jest coś dobrego w relacji, co zasługuje na pielęgnowanie. Jeśli był negatywny, może wskazywać na to, że są obawy, które wymagają uwagi. Emocjonalne połączenie, jakie masz z tą osobą, jest znaczące. Często osoby, które śnią o nas, zmagają się z własnymi wewnętrznymi problemami, a te kwestie mogą być związane z tobą. Ważne jest zauważenie, że sny nie działają w izolacji. Są częścią większego systemu interakcji emocjonalnych i energetycznych między ludźmi. Być może ta osoba przechodzi trudny moment i podświadomie szuka twojej obecności jako wsparcia emocjonalnego. To może oznaczać, że odgrywasz ważną rolę w jej życiu, nawet jeśli nie jesteś tego świadomy. Jeśli uważasz, że relacja jest ważna, rozważ bycie proaktywnym. Zapytaj, jak ta osoba się czuje. Proste jak się masz może otworzyć drzwi do głębszych i bardziej znaczących rozmów. Ponadto zastanów się nad częstotliwością, z jaką śnisz o tej osobie. Jeśli sny się powtarzają, może to wskazywać na silne emocjonalne więzi, które nie powinny być ignorowane. Powtarzające się sny mogą być sposobem, w jaki twoja podświadomość nalega na ważność tego połączenia. Zadaj sobie pytanie, co musisz zrobić, aby wnieść więcej jasności i autentyczności do tej relacji. Jeśli jesteś w romantycznym związku, obecność drugiej osoby w twoich snach może ujawniać niepewności lub lęki, które wymagają rozwiązania. Kwestie zaufania, zobowiązania i komunikacji są często poruszane w snach. To jest przestrzeń, w której możesz zbadać, jak się czujesz w odniesieniu do tych aspektów. Otwartość na dyskusję o swoich lękach może wzmocnić związek. Z drugiej strony, jeśli osoba, która o tobie śniła, nie jest tak obecna w twoim życiu, nie umniejsza to znaczenia snu. Połączenie może być subtelne, ale nadal istotne. Możesz być przypominany o wartości lub lekcji, którą ta osoba reprezentuje. Pomyśl, jak to połączenie wpisuje się w twoje obecne życie.
To może być okazja do przemyślenia, co ta osoba dla ciebie znaczy i jak to wpływa na twoje samopoczucie. Ponadto warto rozważyć możliwość, że sen jest sposobem na przetworzenie swoich własnych emocji. Czasami śnienie o kimś jest sposobem radzenia sobie z własnymi wewnętrznymi sprawami. Co ta osoba reprezentuje dla ciebie, jakie emocje wywołuje. To jest moment, aby zastanowić się nad własnymi potrzebami i pragnieniami. Czasami to, co czujesz w stosunku do kogoś, może być bardziej związane z tobą samym niż z inną osobą. Sen może być lustrem twoich własnych niepewności lub aspiracji. Samopoznanie jest kluczowym elementem w tym procesie. Rozumiejąc swoje emocje, będziesz miał większą jasność, jak postępować w stosunku do osoby, która o tobie śniła. Jeśli czujesz się zagubiony lub zdezorientowany, może być pomocne zasięgnięcie wsparcia z zewnątrz. Rozmowa z przyjaciółmi lub nawet profesjonalistą może pomóc zorganizować myśli. Czasami perspektywa innej osoby może przynieść cenne spostrzeżenia, których wcześniej nie brałeś pod uwagę. Ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteś sam w tym procesie. Wiele osób boryka się z podobnymi wyzwaniami w swoich relacjach i snach. Na koniec, bądź otwarty na zmiany. Jeśli sen wydobył na powierzchnię kwestie, których wcześniej nie brałeś pod uwagę, to jest idealny moment, aby działać. Możesz zdecydować się na odsunięcie się od relacji, które już nie służą twojemu dobrostanowi, lub wręcz przeciwnie, możesz postanowić otworzyć się na kogoś, kto reprezentuje coś pozytywnego w twoim życiu. Ważne jest, aby podejmować decyzje, które promują twoją wewnętrzną pokój i emocjonalną jasność. Pamiętaj, że twoje uczucia są ważne i powinny być brane pod uwagę. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonowała, jest to wyraźny sygnał, aby zwracać uwagę na swoje sny i na emocje, które wywołują. Nie ignoruj tych objawień. Mogą być kluczem do głębszego rozumienia siebie i swoich relacji. Wybór należy do ciebie. Sny mają moc ujawniania prawd, które często ignorujemy w naszej codzienności. Kiedy ktoś śni o tobie, może to być odzwierciedleniem uczuć, które muszą być zrozumiane zarówno przez ciebie, jak i przez tę osobę. Ważne jest, aby nie lekceważyć znaczenia tej wiadomości. Zadaj sobie pytanie, co ta osoba reprezentuje w twoim życiu? Co czujesz, gdy o niej myślisz? Często nie doceniamy wpływu, jaki sny mają na nasze relacje. Mogą być zaproszeniem do refleksji lub nawet ostrzeżeniem o czymś, co należy omówić. Jeśli miałeś powtarzający się sen dotyczący tej osoby, nadszedł czas, aby dokładniej zbadać, co to może oznaczać. Pomyśl o emocjach, które pojawiają się, gdy ją sobie wyobrażasz. Te uczucia mogą być wskazówkami dotyczącymi tego, co dzieje się w twoim umyśle i sercu. Ponadto rozważ kontekst snu. Co się działo? Czy była tam poczucie komfortu, czy dyskomfortu?
Te szczegóły są kluczowe do zrozumienia wiadomości, którą twój podświadomość próbuje przekazać. Sposób, w jaki czułeś się podczas i po śnie, może pomóc wyjaśnić obecną sytuację między wami. Sny, które przynoszą pozytywne odczucia, mogą wskazywać, że istnieje solidna podstawa do zbadania, podczas gdy bardziej niepokojące sny mogą sygnalizować nierozwiązane kwestie. Jeśli zdajesz sobie sprawę, że obecność tej osoby w twoich snach wiąże się z niepewnościami, istotne jest, aby zająć się tymi kwestiami. Zapytaj siebie, co powoduje tę niepewność. Często korzeń naszych lęków leży w przeszłych doświadczeniach, a niekoniecznie w osobie, o której mowa. Samopoznanie jest kluczowe do zdrowego radzenia sobie z tymi emocjami. Należy pamiętać, że sny są formą komunikacji niewerbalnej. Mogą wyrażać to, czego nie potrafimy powiedzieć słowami. Jeśli czujesz się zdezorientowany swoimi uczuciami do tej osoby, rozważ, że sen może być sposobem, w jaki twoja podświadomość pokazuje, czego naprawdę pragniesz. To może być zaproszenie do szczerej rozmowy na temat twoich emocji. Kiedy czujesz, że ktoś o tobie myśli, to może być coś więcej niż tylko intuicja. To uczucie może być związane z emocjonalną więzią, która istnieje między wami, nawet jeśli nie jest jasno zdefiniowana. Jeśli ta osoba często przychodzi ci na myśl, być może nadszedł czas, aby podjąć inicjatywę nawiązania kontaktu i zbadania tej więzi w bardziej świadomy sposób. Jeśli jesteś w związku, obecność innej osoby w twoich snach może wskazywać na konieczność poruszenia kwestii zaufania lub komunikacji. To sygnał, że coś wymaga dyskusji. Nie pozwól, aby brak komunikacji stał się przeszkodą w waszym związku. Otwartość na swoje obawy może wzmocnić więź i przynieść więcej jasności obu stronom. Z drugiej strony, jeśli osoba, która pojawiła się w twoim śnie, nie jest częścią twojego codziennego życia, ta więź wciąż może mieć wartość. Sen może być przypomnieniem o lekcji lub doświadczeniu, które trzeba ponownie przeanalizować. Zapytaj siebie, czego nauczyłeś się od tej osoby? Jakie emocjonalne wsparcie może zaoferować to wspomnienie? Ważne jest również, aby rozważyć, jak często śnisz o tej osobie. Jeśli zdarza się to regularnie, może to wskazywać na coś znaczącego, czego nie należy ignorować. Te sny mogą być wyrazem nierozwiązanych uczuć, które proszą o uwagę. Nie wahaj się zastanowić, co ta relacja oznacza dla ciebie w tym momencie. Ponadto, jeśli zauważysz, że obecność tej osoby w twoich snach wiąże się z negatywnymi emocjami, jest to sygnał, że może istnieć coś wymagającego rozwiązania. Nie pozwól, aby drobne konflikty przekształciły się w wielkie bariery. Spróbuj zrozumieć, co powoduje to napięcie. Często rozwiązanie konfliktów może być prostsze niż się wydaje. Szczerza rozmowa może otworzyć zamknięte drzwi. Sen ten może również być odzwierciedleniem twoich własnych niepewności. Pomyśl, co ta osoba dla ciebie reprezentuje.
Jeśli coś cię niepokoi, jak zazdrość czy brak zaufania, ważne jest, aby zmierzyć się z tymi uczuciami. Dialog może być potężnym narzędziem do wyjaśniania nieporozumień i poruszania kwestii, które muszą być przedyskutowane. Jeśli jesteś w momencie przejścia lub zmiany, sny mogą wzmocnić twoje emocje. Mogą działać jak lustro, które odzwierciedla to, przez co przechodzisz. Kiedy znajdujesz się w emocjonalnie niestabilnym stanie, naturalne jest, że twoje sny to odzwierciedlają. Zwróć uwagę na te przesłania i wykorzystaj tę świadomość jako okazję do lepszego poznania siebie. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Wiele osób przechodzi przez podobne doświadczenia w swoich relacjach i snach. Rozmowa z przyjaciółmi lub profesjonalistą może pomóc w uzyskaniu jasności w kwestiach emocjonalnych. Czasami zewnętrzna perspektywa może dostarczyć wglądów, których wcześniej nie brałeś pod uwagę. Bycie szczerym ze sobą jest kluczowe. Uznaj swoje emocje i ich związek z obecnością tej osoby w twoim życiu. To może być ważny krok w zrozumieniu, czego naprawdę pragniesz. Czy szukasz pojednania, a może potrzebujesz ustanowić granice? Czego naprawdę potrzebujesz w tym momencie? Na koniec bądź otwarty na zmiany. Jeśli sen ujawnił kwestie, o których wcześniej nie myślałeś, to idealny moment, aby podjąć działania. Możesz zdecydować się na odłożenie związków, które nie służą już twojemu dobrobytowi, lub przeciwnie, możesz zdecydować się otworzyć na kogoś, kto reprezentuje coś pozytywnego w twoim życiu. Ważne jest, aby podejmować decyzje, które promują twój spokój wewnętrzny i klarowność emocjonalną. Nie ignoruj tych objawień. Mogą one być kluczem do głębszego zrozumienia siebie i swoich relacji. Wybór należy do ciebie. Rozważ wpływ, jaki sny mogą mieć na twoje życie. Nie są to tylko przypadkowe obrazy, ale odzwierciedlenie kwestii, które wymagają uwagi. Kiedy ktoś śni o tobie, jest to wskazówka, że istnieje coś głębszego. Może to być okazja do ponownej oceny swoich relacji i znaczenia, jakie dla ciebie mają. Jeśli jesteś w związku, częsta obecność innej osoby w twoich snach może być sygnałem, że istnieją kwestie, które należy omówić. Kluczowe jest, aby nie ignorować tych uczuć i znaleźć przestrzeń na dialog. Otwarte rozmowy o tym, co czujesz, mogą pomóc w wzmocnieniu więzi i rozwiązaniu niewypowiedzianych konfliktów. Komunikacja jest kluczowym elementem dla zdrowia emocjonalnego każdego związku. Pomyśl również o możliwości, że ten sen może być związany z osobistymi kwestiami, które musisz rozwiązać. Czasami obecność kogoś w naszych snach jest wezwaniem, aby spojrzeć w głąb siebie i zrozumieć, czego naprawdę chcemy. Zadaj sobie pytanie, Jakie są moje lęki i niepewności? Ta refleksja jest kluczowa, aby emocjonalnie się rozwijać i nawiązywać zdrowsze relacje. Ponadto przemyśl częstotliwość, z jaką ta osoba pojawia się w twoich snach. Jeśli staje się to regularnością, jest to wyraźny sygnał, że tej więzi nie można zignorować. To może oznaczać, że istnieją nierozwiązane uczucia, które wymagają uwagi. Nie bój się badać tych emocji i zrozumieć, co one dla ciebie znaczą. Sposób, w jaki się czujesz po tych snach, może także dostarczyć cennych wskazówek. Jeśli uczucie jest pozytywne, może to być sygnał, że relacja zasługuje na pielęgnację. Z drugiej strony, jeśli sen pozostawia cię z gorzkim posmakiem, konieczne jest zbadanie, co powoduje to napięcie. Na koniec, nie lekceważ znaczenia szukania wsparcia. Rozmowa z przyjaciółmi lub specjalistami może przynieść nową perspektywę na sytuację. Często mogą oni zaoferować wgląd, którego sam nie wziąłeś pod uwagę. To wsparcie może być kluczowe, aby pomóc ci zorganizować myśli i uczucia. Pamiętaj, twoje uczucia są ważne i nie powinny być ignorowane. Każdy sen, który obejmuje inną osobę, jest szansą na rozwój i samopoznanie. Bądź otwarty na badanie tych wiadomości i podejmowanie decyzji, które promują twój wewnętrzny spokój. Jesteś w kontroli nad swoim życiem emocjonalnym, a uznanie tego to pierwszy potężny krok. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zachowaj to, co poruszyło dziś twoje serce. I, jeśli to ma sens, podziel się tą opowieścią z kimś, kto również potrzebuje to usłyszeć.